Jakby pan szukał rzecznika prasowego, to widziałem, że Łukasz Ciona jest gotowy. Nie wiem tylko, co na to Jakub Kwiatkowski.
To historia o człowieku, który zakpił z polskich kibiców i pogwałcił podstawowe zasady etyki dziennikarskiej.
Jeździ za polską reprezentacją i zawsze jest uczciwy wobec swoich widzów.
I zawsze jest uczciwy wobec swoich widzów.
To historia pokazująca, że pod maską poczciwego, może nieco ekscentrycznego pasjonata futbolu kryje się twarz człowieka, który nie ma wstydu.
Brałeś pieniądze od gościa, który obrzydzał tę piłkę tak naprawdę.
Jasne, pomógł mi na pewnym etapie. Ten etap jest zakończony.
To historia pokazująca, że niektórzy ludzie po prostu się nie zmieniają. Przed wami prawdziwy przyjaciel polskiej piłki. Łukasz Ciona z kanału Cioną Po Oczach. Łukasz Ciona już od dłuższego czasu stanowi dość osobliwy dodatek do konferencji naszej kadry. Przebieg meczów i atmosfera panująca wokół związku sprawiły, że kibice spragnieni byli rozlewu krwi i dymów, które Ciona dostarczył im na srebrnej tacy.
36-letni Kevin Durant i 40-letni LeBron James płaczą, gdy zdobędą złoto olimpijskie, a my płaczemy nad grą polskiej kadry. Albert Einstein mawiał, że robić wciąż to samo i oczekiwać różnych rezultatów to szaleństwo. To zmierza donikąd i trener to wie, kibice to widzą. To nie o to chodzi, żebym ja się chcę znęcać nad tobą, czy co zrobić, no bo...
A ty co byś zrobił?
Jego absurdalne pytania, ataki na Probierza, czy też nawiązania do NBA pozwoliły mu z człowieka w opinii wielu po prostu irytującego i męczącego awansować na kogoś w rodzaju klasowego błazna.
Pamiętasz taką postać historyczną Stańczyk? Czasem się czuję w tej polskiej piłce takim Stańczykiem.
Według sztucznej inteligencji szanse awansu naszej reprezentacji między 40 a 60%. Czy selekcjoner by się gdzieś tutaj zgodził z tymi wyliczeniami?
Ciona zaczął być traktowany troszkę jako żywy mem i wspaniałe dopełnienie przaśności panującej w uniwersum polskiej piłki nożnej.
Panie prezesie, jak się mecz podobał?
Bardzo dobrze, dziękuję.
Dziękuję, pozdrowienia od kanału Ciona Po Oczach.
Może skończmy z zamkniętą, oblężoną twierdzą.
Może mi pan powiedzieć, kiedy ja się zdenerwowałem albo kiedy byłem nerwowy?
Przepraszam, takie miałem wrażenie przed meczem z Portugalią. Być może mylne, nie twierdzę, że... Trener liczy stoperem czas, czy nie?
A kto powiedział, że liczyłem? A może wiadomość odbierałem?
Było więc śmiesznie, żenująco i absurdalnie, ale przynajmniej działo się coś innego. Obraz śmiesznego gościa, który zawsze z czymś wyskoczy na konfach naszej kadry, może być całkiem wygodny, ale to tylko jedna strona medalu. Żeby w pełni zrozumieć to, co odstawił Ciona, musimy najpierw cofnąć się o 3 lata. Do świadomości kibiców Łukasz Ciona wdarł się podczas pierwszej konferencji prasowej Czesława Michniewicza.
Z akt sądowych wynika, że pan wiedział, że ten mecz jest sprzedany. Chciałem zapytać, jak to jest prowadzić drużynę w sprzedanym meczu, jak to jest uczestniczyć w takim procederze korupcyjnym i czy nie wiem, czy te doświadczenia w jakiś sposób może się przydadzą panu w kadrze?
Proszę pana, pana wypowiedź nadaje się do prokuratury.
Gdy selekcjoner musiał mierzyć się z pytaniami o swoją przeszłość i rzekome powiązania z fryzjerem, Ciona wyszedł przed szereg i wygłosił absurdalną mowę obronną, która błyskawicznie stała się memem.
Przejdźmy do strony sportowej. To jest celem dzisiejszej konferencji i tematem. Także zapraszam do kolejnych pytań. Proszę, Łukasz.
Łukasz Ciona, vlog Cioną po oczach. Ja chciałem się odwołać do słów trenera Antoniego Piechniczka. Jeżeli ktoś zostaje selekcjonerem, to należy zrobić wszystko, żeby mu pomóc, należy zrobić wszystko, żeby jemu się udało, bo od tego zależy los polskiej piłki. Trener Czesław Michniewicz to jest trener, który pokonał Portugalię w barażach, jeżeli chodzi o reprezentację młodzieżową, to jest trener, który pokonał Włochy na ich terenie, to jest trener, który wreszcie potrafił ograć Leicester czy Spartaka Moskwa w Moskwie. To nie jest trener przypadkowy, tylko to jest trener, który potrafi uszczelnić defensywę i szybko sobie poradzić z trudnym zadaniem.
Łubu dubu, łubu dubu, niech żyje nam prezes naszego klubu.
Michniewicz nie pozostawał dłużny. Jednego z pierwszych wywiadów po wygranym barażu ze Szwecją udzielił właśnie na kanale Ciony.
Zapraszam do oglądania i do subskrypcji kanału Cioną Po Oczach. Warto, dużo ciekawych rzeczy, dużo ciekawych rozmówców i przede wszystkim świetny prowadzący.
Zarówno w trakcie, jak i po mundialu w Katarze dziennikarz był jednym z największych medialnych sojuszników pana Czesława. Co prawda część środowiska atakowała go, nazywając zwykłym klakierem, ale Ciona dalej robił swoje. Walka Ciony o dobre imię Michniewicza okazała się jednak niedźwiedzią przysługą. Jednym ze sponsorów kanału Ciony okazała się bowiem firma należąca do Mirosława Stasiaka, człowieka będącego uosobieniem patologii, która przez lata trawiła polski futbol, kryminalisty prawomocnie skazanego za ustawienie blisko 50 meczów, niszczącego kluby i łamiącego kariery młodych piłkarzy.
Sponsorem kanału jest firma TTHO Stasiak.
Zapraszam do oglądania.
Zestawianie Michniewicza z firmą skazanego za korupcję Stasiaka? No naprawdę zajebiście przemyślany ruch, który z pewnością poprawił PR trenera. Ciona nie tylko brał kasę od Mirka, ale też na przykład zrobił z nim niezwykle obiektywny i całkowicie bezstronny wywiad.
Z nami jest człowiek orkiestra, legendarny napastnik, który strzelił kilkaset bramek, także jest z kim rozmawiać i o czym rozmawiać.
Niewątpliwie było o czym rozmawiać, ale z jakiegoś powodu pan Łukasz obszedł się ze Stasiakiem bardzo delikatnie. Temat korupcji został uproszczony i skrócony, a Stasiaka przedstawiono jako pozytywnego wariacika i legendarnego napastnika.
Spotykasz się na wywiad z osobą, która ma 43 udowodnione sprawy o próbę albo kupno meczu, o to, że dość wielu byłych piłkarzy uważa, że to były najgorzej zarządzane kluby, jakie w życiu widzieli, że w Opocznie raczej dość ciepło nie wspominają tego, że po pół roku wyłączył wtyczkę. I masz te wszystkie rzeczy, o które aż pali się, żeby zapytać, bo Mirosław Stasiak, grający prezes, właściciel, no to to jest jakiś fenomen na skalę światową i to wszystko, co się wydarzyło, a zamiast dopytać o tę kwestię, Puszczasz, jak Mirosław Stasiak gra w tenisa z Tomaszem Hajto, nie żałujesz kasy na to, żeby fragmenty tego meczu puścić nawet w efektownych ujęciach z drona. Jest Mirek Stasiak, wreszcie dowiem się, jak to wyglądało w tamtych czasach, a nie.
O wywiadzie Ciony ze Stasiakiem być może nikt by już dziś nie pamiętał, gdyby nie jeden drobny szczegół. Kolejny wywiad Ciony ze Stasiakiem. Kilka miesięcy po zwolnieniu Michniewicza potężna reprezentacja Polski Fernando Santosa zaliczyła pamiętny wyjazd do Mołdawii. Pamiętny nie tylko dlatego, że przegraliśmy w jakiś totalnie chory sposób, ale również ze względu na słynną aferę. W polskiej delegacji na to spotkanie znalazł się nie kto inny jak Mirosław Stasiak, zaproszony przez jednego ze sponsorów. Zanim w mediach zrobił się wielki dym, Stasiak świetnie bawił się w Mołdawii, gdzie zdążył udzielić Cionie kolejnego legendarnego wywiadu.
Z nami prawdziwi przyjaciele polskiej piłki Mirosław Stasiak i Paweł Jóźwiak. Panie Mirku, od pana zaczniemy. Jakie nastroje przed meczem?
No wygramy 4-0. I tutaj kolega, bokser, nie wiem, king boxer, nie wiem jak powiedzieć, też powiedzi, też będzie myślał, że wygramy, naprawdę.
Jak tam w ogóle Mołdawia się podoba?
No Mołdawia jest okej, przypomniałem sobie nasze czasy z PZPR-u, no tak między nami, <laughs> duże, ale wina mają lepsze niż w Polsce.
Wcielił się oczywiście również w Wodzireja, dzięki czemu dostaliśmy prawdziwego klasyka.
Chciałbym z wami raz jeszcze spotkać się. Zizu, zizu, za. Zizu, zizu, za. Zizu, zizu, ziza. Zizu, zizu, za.
Afera wywołana przez wycieczkę skazanego za korupcję Stasiaka położyła się cieniem nie tylko na Polskim Związku Piłki Nożnej. Jej odłamkiem dostał również Ciona, który przez negatywną atmosferę wokół Stasiaka znalazł się pod presją i musiał oficjalnie zakończyć kontrowersyjną współpracę. Pan Łukasz uderzył się w pierś i odwołał do swoich wartości. Podkreślił uczciwość, rzetelność i staranność, jakimi się kieruje. Nie chciał również, by łączyć go ze sprawami korupcji i oszustw. Zaprezentował naprawdę godną pochwały i honorową postawę, którą zapunktował u wielu kibiców. Z kolei zaledwie 4 miesiące temu w rozmowie z Pawłem Paczulem raz jeszcze potwierdził, że ten rozdział jego życia jest już zamknięty.
Wiesz, no i zgodził się tam wspierać mnie co jakiś czas i spoko. I dzięki temu mogłem pojechać na wiele...
A nie sprawdziłeś, od kogo bierzesz pieniądze?
Szczerze? Wtedy w ogóle nad tym się nie zastanawiałem. Byłem akurat w trudnej sytuacji i chciałem po prostu jeździć i robić, więc...
Ja chciałem cię dopytać w takim razie.
Tak.
No, bierzesz te pierwsze pieniądze od Stasiaka, w końcu robisz research, dowiadujesz się tego, co wiemy.
Tak. Tak. Tak, wiesz co, i później zacząłem się zastanawiać nad tym wszystkim i kiedy, pamiętasz, była ta afera, W sensie to stwierdziłem, że dobra, że kończymy.
Ale dopiero wtedy, jakby nie było tej afery, to może byś do dzisiaj brał te pieniądze.
No chyba nie, wiesz co, bo też sam Mirek też już się wycofywał z tej współpracy jakby i ona też dogasała. Pomógł mi na pewnym etapie, ten etap jest zakończony.
Tak więc jak sami słyszeliście, ten etap jest zakończony. Człowiek pełniący zawód zaufania publicznego. Człowiek, który odwoływał się do swoich wartości, uczciwości i rzetelności. Człowiek, który nie chciał, by łączono go ze sprawami korupcyjnymi. Czy ten sam człowiek mógłby teraz mijać się z prawdą? Mam nadzieję, że to czysty zbieg okoliczności, ale od kilkunastu dni na kanale Cioną po oczach pojawia się reklama firmy Husta.
Sponsorem programu jest firma Husta.
Zaciekawił mnie zwłaszcza drugi człon nazwy, a więc Sta jak Stasiak. Sporym zbiegiem okoliczności jest również fakt, że zarówno Husta, jak i kiedyś sponsorująca Cionę firma TTHO Stasiak zarejestrowane są pod tym samym adresem. Swoją drogą ciekawie się złożyło, że obie firmy mają podany nawet ten sam e-mail.
Co za przypadek.
Kolejny niezwykły zbieg okoliczności to fakt, że właścicielem 90% udziałów w firmie Husta jest Mirosław Stasiak. Pozostałe 10 należy do jednego z członków jego rodziny. Mam nadzieję, że to wszystko faktycznie zbiegi okoliczności i jedno wielkie nieporozumienie. Bo przecież sam Albert Einstein ponoć mawiał,
Że robić wciąż to samo i oczekiwać różnych rezultatów to szaleństwo.
Lepiej biegnij, gdy nas widzisz, nie pomogą groźne miny, kiedy opadają przyciemnione szyby. Szyby w dół, grad słów leci do celu. Ostateczne rozwiązanie kwestii pozerów.